Witam was bardzo serdecznie. Muszę otworzyć, dobra. Nie przemyślałem, że nie dam rady, aczkolwiek no niosę takie rzeczy. Dobra. Kurki. O, ruda znosi. To znaczy biała. Patrzcie, znosi. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Nie natrafiłem dawno, żeby ona znosiła. Króliczek. Witaj. Ale dzika, nie chcesz, żeby cię pogłaskać, nic. O. Co, lodu chcesz? Nie możesz chyba. Wyrzucamy. Co? O, taka jesteś niby dzika, niby nie. O. Ale nie da się pogłaskać. Dobra. Granulacik, to znaczy no mieszanka. To nie chcę stresować, ale muszę. No, aczkolwiek tam jej nie grzebię, bo nie lubię czegoś takiego, żeby tam grzebać w gnieździe, jak kurka znosi, bo przecież ona musi się wysilić tam. Dobra. Nieważne. Się zdziwiłem, co ona zrobiła, to wiecie. Ale kurde, no. Co ty celujesz? <clears throat> Dobra. Tu macie już piękne, o, warzywka. Mrożonka, jak na patelnię. Yy, gdzie to jest? Tutaj. Nie wyniosłem przecież nic wczoraj, bo już lekcję miałem. Na szczęście były materiały, także kurde. Nic się nie stało, że spóźniłem. No. Ale tego to one nie za bardzo zjedzą mrożone. Jak mi to ciężko jest, o, rozwalić. A co myśleć o kurkach takich? Dobra. Będzie stało, nie wiem, może się nie zepsuje, jak zepsuje, to trudno. Się usunie na kompost, żaden problem. <clears throat> No, kureczki. Wasze ulubione. To jest dla królika. <clears throat> Nie wiem, czy mogę jabłuszka, to znaczy chyba mogę. Nie wiem, jak ludzie dawali, aczkolwiek no nie wiem. Teraz sobie odłupiemy kawałek. Dobra, proszę bardzo, jabłuszka. O. Jabłuszka. Teraz tak, koperek. O.
No i yy, tutaj. O, już ruda wcina. Film. Królik nie dostanie kapusty, bo nie może. No. Ale kurki niech jedzą. Dobra. Mam nadzieję, że ta biała nie kwoczy, tylko znosi, ale raczej no znosi, widzicie. Kuperek się rusza. Dobra. I ona też wydaje dźwięki zwykłe. Gdacze. Dobra, to usuwamy. Co? Ale tylko Chinka, super. Teraz kurde wyglądasz. Patrzcie. Kako Chinka. Żebyś ty siadła. O. I pije sobie. Tutaj te sileczki. Kogutek to ciekawy, fajny kogutek, ale dziki. Szkoda. <laughs> Jak królik. Co wcinasz? Wcinasz, wcinasz. O, no ja mam dla ciebie lepsze do wcinania. Tu marchewki, bo ona jakoś, nie wiem, w ogóle dziwnie. Dziwnie się zachowuje. Dobra, taki postawimy. No i o, jabłuszko. Patrzcie. Jabłuszko to jej smakuje. Teraz wody. <clears throat> O. Lana. No i ładnie. Dobra. Może podnosić już wszystko. Tym razem. To zostaje jednak. A no i teraz wziąłem klucz i będę to przykręcał, bo muszę i tak się zająć klatką. Także no, widzimy się przy pracy. A więc wkręcimy sobie to korytko, żeby nie mogło rozwalać tych miseczek. Patrzcie, jak jabłuszko smakuje, o jaki syf. No ale wczoraj nie sprzątnąłem, to się nie ma co dziwić. Dobra. Samiczka, gdzie ci to montujemy? Tu nie, ale tu tak. O, tu ci zamontuję. Dobra. Cyk. Nadzieję, że będzie mogła dobrze jeść, jak odsuń się. Ja ci to dam o tutaj. No i dobra, przykręcam. No i mamy przykręcone w taki oto sposób. Teraz sobie to wsypiemy. Będzie wygodniej. Chyba. Ale tylko jadła bez problemu z tego. Dobra. Samiczka. Co tam samiczka?
Fajnie by było. O, patrzcie, idealnie zniosła jajeczko. U, cieplutkie. Piękne. Że wiemy, że pani biała znosi. Dobrze. Teraz będę chyba na wkręciki przykręciłbym, patrzcie, o to, co ona rozwaliła tutaj. Tutaj bym złapał na wkręty po prostu. Będzie dużo stabilniej, że tak powiem. Co? Co? Katar masz? No do weterynarza się pojedzie, tak? Zaraz zrobię ci zdjęcie. Pokaż się. Chodź. Widzicie, nie chcę. No nie chcę, nie chcę. Ale tam. Zaraz jej trochę pomogę, bo nie wiem, czy ona daje radę siano wyciągać. Ale jabłuszko to wcina. Jej ulubione. No, to teraz tak, yy, przykręcam to i później sprzątanie. Dwa wkręciki, no i ewentualnie czy tego takera. Spacerują tak kurki, to teraz niech one znoszą, nie? Kurki. Ruda, kochinka. Dawajcie. A tej kochince rośnie ten dzwonek. <laughs> Taki leci malutki, śmieszny urósł. A nie miała. Dobra. To tak nagle jej urósł. Aczkolwiek no już od jakiegoś czasu zauważyłem. Dobra. Także ja będę przykręcał najpierw tu wzmocnię, bo tu jest w ogóle rozwalone, jak widzieliście wczoraj. Zresztą nie, nie widzieliście. Nie. Bo to ja tylko dla siebie nagrywałem. Bo ona wczoraj jakieś napady miała i biegała tak wokół klatki. No aczkolwiek patrzcie. O, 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 o. Co? Pięknie wygląda. Szkoda tylko, że taka dziczka. Mam nadzieję, że się uda oswoić. Głaskana jest, nie? Jesteś głaskana. Dobra, przykręcam. Patrzcie. O, rozwaliła wodę. E! Ty jesteś niepoważna. Faktycznie ona, ten. Y, może szkło rozwalić, bo mi jeden widz mówił o tym. Próbowała zjeść miskę. Ja nie wiem, nie mam takich kafelków, żeby jej dać. A plastik to mi przecież zje ona. O, patrzcie. Właśnie chciałem wam nagrać, jak sypie słomę, bo ona bierze tą słomę, znosi. Tak jakby gniazdo chciała robić, ale nie robi gniazda. Także no, specyficznie. Nie wiem, o takiej formie. Chociaż no, to niech ma tak, ale... Kurde, no co ja mam zrobić, bo ona przecież się zabije tym. Nie wiem. Trudno. Będzie mięso, nie wiem, no. Kurde. No przecież nie dam jej tej metalowej. Zamarznięta. Ta chce kwoczyć.
Niepoważna. Że jest taka po- pogoda. Hej! Ja ci nie dam kwoczyć, absolutnie. Chyba że w domu. Ale miałem inkubować jaja, nie? Żebyś ty mi kwoczył. Ja cię zimno, przecież się nie da w te temperatury. Dobra. No i dobra, wszystko zrobione. Sprzątnięte u królika. Trochę bobków jest. Tu poprzykręcane tak mniej więcej jest. Masz, to ci dam. No to zabieram i ręką mi odpadnie zaraz. Ja cię kręcę. Jak zimno. To zostawiam otwarte. Tu zamykamy. To zabieram. No i dobra. Robię pauzę. Biała. Ja nie wiem, czy ją nasadzać, zaraz się popytam. Znaczy, no. Czy zostawiacie jakieś jajka, żeby ona siadła i zabierać ją do domu? Czy nie, no ja bym wolał, żeby mi siadła na przykład w marcu, za miesiąc. Dobra, nie, niech ona znosi jajka, absolutnie. Zabieram jej. No nie, mam tak zamarznięte palce, że ekran nie wyczuwa ich. <laughs> Nieźle. No naprawdę. Kurde, ale będzie... Hmm, przychodzę, a ta znowu w gnieździe. Już poszła, już. Idź. Absolutnie, nie dostaniesz możliwości. Jajko w kieszeń, może się nie zbije. Dobra. Żebym nie zapomniał jajków. Dobra, to zabieram. I to zabieram. Tylko się najbardziej jajka obawiam. Ale dobra. Dzięki za obejrzenie tego obchodu. I widzimy się już jutro. Cześć.